Witajcie. Przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem apelem, gdyż pewne osoby miały wątpliwości po moim ostatnim filmie o dializie i miały problem w tym, że niby chcę leczyć na moim kanale. Żeby było jasne, ja nie chcę leczyć. Ja po prostu mówię to, co ja wiem, a Wy pamiętajcie, że żeby przede wszystkim słuchać swoich lekarzy prowadzących. Bo tak jak wspominałam, każdy przypadek chorego jest inny. Czy to będzie choroba nerek, czy jakakolwiek inna choroba. Tutaj, tak jak mówiłam, w moim przypadku ja mogę zjeść tego pomidora, banana, bo akurat w moim przypadku potas jest w normie, ale znam przypadki w rodzinie, gdzie jest osoba, która ma chore nerki, jest dializowana, czyli podobnie jak ja, a z kolei pomidora czy banana nie może jeść, bo ma ten potas za wysoki. Mimo że no to jest dokładnie ta sama choroba, chore nerki i są dializy, prawda? Więc no tutaj przede wszystkim słuchajcie lekarza. Jeśli lekarz nie mówi coś, czego wy nie rozumiecie, no to śmiało dopytujcie, macie do tego prawo. Jeśli lekarz przepisze leki, to pytajcie o te recepty. Na co ten lek, czy on nie koliduje z jakimś innym lekiem, który macie od innego lekarza, jakiegoś specjalisty. Jeśli też nie wierzycie jakiemuś lekarzowi, to pójdźcie do takiego, któremu ufacie, czy macie poleconego przez rodzinę, czy przez przyjaciół, ale też jego pytajcie. Informacje, które krążą w internecie, też konsultujcie z lekarzem, nie wierzcie im na ślepo. Teraz wiadomo, w czasie pandemii pójście do gabinetu jest trudne, ale to chociaż weźcie telefon, zadzwońcie, żeby dopytać, a wiadomo, jak minie pandemia, będzie wolno iść do lekarza, to w gabinecie. Tutaj nigdy informacjom w internecie zamieszczonym na ślepo nie wierzcie, nie warto. Tutaj też wiadomo, lekarze mogą się mylić, ale ich obowiązkiem jest błąd naprawiać i oczywiście się dokształcać. No rozumiem, z własnego doświadczenia też wiem, że czasami błędu lekarskiego cofnąć się nie da, bo osoba umrze, ale jeżeli jest taka możliwość, to macie prawo domagać się naprawienia błędów. Ja z kolei staram się moją wiedzę o dializie poszerzać, no wiadomo, nie jestem lekarzem, ale w początkowym okresie mojej dializoterapii zadawałam naprawdę masę pytań, zarówno lekarzom na dyżurze, jak i pielęgniarkom. Zresztą do dziś to robię. Jeśli mam jakiekolwiek frapujące mnie pytanie około dializowe czy jakieś inne medyczne. A jeżeli z kolei chcecie się ode mnie coś dowiedzieć o dializie, czy ktoś mnie pyta w życiu codziennym na temat dializy, To, a ja nie znam tej odpowiedzi, no bo tak się może zdarzyć, że no nie znam, prawda? To ja pójdę do swoich pielęgniarek, do lekarza dyżurnego w czasie mojej dializy i po prostu to pytanie zadam i będę dopytywać. Także nie to, że ja się wymądrzam czy coś, tylko jeżeli mam wątpliwości, czy nie umiem odpowiedzieć na jakieś pytanie, to tą wiadomość, tą informację, czy to pytanie po prostu skonfrontuję z wiedzą lekarską, jak to powinno faktycznie być, co na ten temat mądrzejsi ode mnie mówią. I tak jak mówię, pamiętajcie pytać lekarzy i przede wszystkim im wierzyć. Także trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.